Cześć, jestem Damian i chodzę do dwójki na informatyka. Otóż nie! Technik informatyk w dwójce to inne podejście do informatyki niż to, które znacie od podstawówki. W tygodniu mamy kilkanaście godzin przedmiotów zawodowych. A czego się uczymy? Na pierwszych lekcjach poznajemy elementy budowy komputera. Wymieniamy, testujemy, czyścimy, a czasem nawet psujemy. Dużo czasu poświęcamy na sieci komputerowe. Tworzymy sieci, konfigurujemy serwery i urządzenia sieciowe takie jak routery czy switche. Technik informatyk musi umieć dobrze zarabiać kable, tak zwane R J-ki, gniazda sieciowe oraz patch panele. Od drugiej klasy uczymy się tworzyć strony internetowe, czyli ogarniamy H T M L, C S S, JavaScript i P H P. W szkole nie ma mowy o nudzie, organizowane są także zajęcia dodatkowe z robotyki. Mega fan gwarantowany.
Masz fazę na prąd?
Lubisz mieć kontakt z kablami?
Moce elektryczne cię nie przerażają?
Chcesz uzdrawiać chore maszyny i tworzyć nowe instalacje elektryczne?
Chcesz zdobyć super zawód i dobrze zarabiać?
Jeśli tak, to dobrze trafiłeś. Technik elektryk to kierunek, który powinieneś wybrać.
Nauka zawodu w naszej szkole realizowana jest w trzech pracowniach. Pokażemy je Wam. Naprzód! Pierwsza z nich to pracownia pomiarów elektrycznych. Tutaj nauczycie się budowy podstawowych obwodów elektrycznych oraz zasad wykonywania pomiarów. A jak zabraknie Wam mocy, mamy na to radę. Darmowe doładowanie energią elektryczną tylko u nas. Chcesz poczuć megamoc? Dołącz do nas. A jak poczujesz osłabienie, tchniemy w Ciebie iskrę elektryczną.
Kolejny dział to pracownia montażu maszyn i urządzeń elektrycznych. Tutaj poznasz najskrytsze sekrety, jakie drzemią w silnikach elektrycznych, prądnicach i transformatorach. Nauczysz się, jak zbudować magiczne układy, którymi wysterujesz pracą każdego urządzenia elektrycznego. Tutaj poczujesz prądy wirowe i doświadczysz prędkości synchronicznej. A gdy zapałasz swym uczuciem do maszyn, wzmocnimy cię duchem płomienia elektrycznego.
Trzecia pracownia to pracownia instalacji elektrycznych. Tutaj nauczysz się budować obwody elektryczne, do których podłączysz sobie swojego smartfonika lub laptopika, a także obwody oświetleniowe, które przyświecą Ci drogę do realizacji życiowego celu.
Nazywam się Zuzanna Ipniarska i jestem uczennicą klasy pierwszej Technikum Żywienia i Usług Gastronomicznych i chciałabym Was serdecznie zaprosić do zapoznania się z naszymi kierunkami gastronomicznymi. Możesz w naszej szkole nauczyć się zawodu kucharz w szkole branżowej pierwszego stopnia i uzyskać kwalifikację technika żywienia i usług gastronomicznych. W czasie filmu zaprezentujemy umiejętności, jakich możecie się nauczyć w trakcie edukacji w naszej szkole.
Nauczysz się prawidłowego posługiwania się nożem szefa kuchni i poznasz różne techniki krojenia. Poznasz nowoczesny sprzęt gastronomiczny i nauczysz się go obsługiwać. Nauczysz się planowania i właściwej organizacji procesu produkcyjnego, w tym mise en place. Poznasz zasady układania jadłospisów i komponowania posiłków. Nabędziesz umiejętności sporządzania potraw i napojów z wykorzystaniem różnych technik i metod obróbki surowców. Zdobędziesz wiedzę o składnikach odżywczych żywności i ich wpływ na organizm człowieka. Zdobędziesz wiedzę i umiejętności sporządzania wyrobów cukierniczych, zasad i ich dekorowania. Poznasz różne metody obsługi gościa i zastosujesz je w praktyce. Nauczysz się planowania i organizacji różnych przyjęć okolicznościowych. Poznasz zasady miksologii, zdobędziesz umiejętność tworzenia koktajli i dekorowania ich. Nauczysz się obsługi ekspresu ciśnieniowego i sporządzania kaw z różnymi dodatkami oraz sposoby ich podawania.
Cześć, a teraz zapraszamy do prezentacji naszego najlepszego technikum budowlanego.
Zacznijmy zwiedzanie pracowni budowlanej. Murarz Tyrkarz to tylko jedna z wielu opcji, którą dziś poznacie.
Sala dwadzieścia trzy. Pracownia, gdzie uczniowie stają się mistrzami mieszadła, kielni, poziomicy i metrówki. Sala dwadzieścia pięć. Tu poznajemy podstawowe zasady pracy konstrukcji budowlanych, a także uczymy się, jak prawidłowo zorganizować zaplecze placu budowy oraz poprowadzić cały proces budowy od A do Z.
Pracownia Dokumentacji Technicznej szkoli pomocników architektów, przystosowuje nas do prac biurowych, zapoznajemy się z programami komputerowymi typu AutoCAD, Archicad oraz innych pomocnych przy projektowaniu konstrukcji. Miła atmosfera to tylko jeden z licznych plusów zajęć tutaj i żaden kosztorys z normą nam nie straszny.
Cześć, mam na imię Paweł.
Cześć, jestem Bartek i uczęszczamy do drugiej klasy technikum pojazdów samochodowych.
Wybierając tą szkołę, stawialiśmy na przyjacielską atmosferę i dobrą naukę zawodu.
A teraz pokażemy Wam, jak wygląda nauka w naszym zawodzie.
Uczymy się obsługi, diagnozowania oraz naprawy pojazdów samochodowych. Korzystamy z samochodów szkolnych, jak i również udostępnionych przez nauczycieli. Na zajęciach nigdy nie jest nudno, zawsze są ciekawe ćwiczenia. Mamy do dyspozycji wiele narzędzi, takich jak wózki narzędziowe z wyposażeniem, linia diagnostyczna, urządzenia do regulacji świateł, komputery diagnostyczne z różnym oprogramowaniem, montażownica z wyważarką.
Na zajęciach uczymy się rozbierać silnik na części pierwsze, a później składać go z powrotem. Oprócz działu samochodowego i diagnostycznego mamy pracownię samochodową, popularną dwudziestkę. Najciekawsze urządzenia, na których pracujemy, to tablice panelowe, urządzenia do badania rozruszników i alternatorów. Tam również mamy wózki narzędziowe, ściągacze i klucze specjalistyczne.
Cześć, nazywam się Natalia Kaźmierczak. Jestem uczennicą klasy Technik Usług Fryzjerskich. W zawodzie fryzjera idealnie wpasują się osoby, które są kreatywne i mają zdolności manualne. Potrzebna jest też tu wyobraźnia i zmysł estetyczny. W naszej szkole każdy osobno kształtuje wszystkie te cechy. Posiadamy trzy nowocześnie wyposażone pracownie, w których każdy odnajdzie swoje miejsce i jeszcze bardziej przekona się oraz zaciekawi go ten zawód. Sprzęt, na którym pracujemy, jest profesjonalny i bardzo dobrej jakości. Kosmetyki używane w naszych pracowniach sprawdzają się idealnie na włosach. Działają cuda łącznie z połączeniem zdolnych rąk fryzjera. Zajęcia praktyczne prowadzone są przez osoby wykształcone w tym kierunku. Nauczyciele praktycznej nauki zawodu chętnie przekazują swoją wiedzę uczniom, zachęcają do rozwijania swoich umiejętności, nauczają i pomagają. Zawód fryzjera nie jest jedynie dla kobiet, ale również dla mężczyzn. Dlatego serdecznie zapraszamy wszystkich zainteresowanych i chętnych, którzy chcą poszerzyć swoją wiedzę i umiejętności fryzjerskie.